Grzechotki to jedne z najpopularniejszych zabawek. Rozweselając i zaciekawiając dzieci, pozwalają rodzicom na chwilę wytchnienia. Legenda mówi, że pierwszą grzechotkę wykonał dla swoich dzieci matematyk i filozof Archytas z Tarentu, któremu rezolutne maluchy przeszkadzały w dysputach z Platonem. W rzeczywistości pierwsze grzechotki wykorzystywane były do magicznych rytuałów. W dawnych czasach uważano, że przedmioty wydające hałaśliwe i drażliwe dźwięki, takie jak grzechotki, bębny czy kołatki, posiadają moc odpędzania złych duchów. Do takich przedmiotów, nazywanych apotropeicznymi, należy zapewne średniowieczna zielona gliniana grzechotka, prezentowana w podziemiach rynku. Ma ona kształt kulisty, z równomiernie rozmieszczonymi półkolistymi guzkami. Uważny obserwator wykryje też otwór o małej średnicy. Nigdy nie dowiemy się, czy glinianą grzechotkę z podziemi rynku trzymało w swoich rękach dziecko czy dorosły. Pewne jest jednak to, że w zabytkach archeologicznych zaklęta jest wiedza o kulturze naszych przodków. A grzechotki, mimo upływu wieków, nadal są niezastąpione.